Jak co roku już jest tradycją, że tutaj w auli przy Kościele i Hospicjum Świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Rzymie mamy dzień, kiedy można zadbać o swoje zdrowie, zapytać o jego stan, przebadać się między innymi na ewentualność cukrzycy. I myślę, że jest to też jest to przejaw naszej odpowiedzialności za nasze życie, bo przecież życie zostało nam dane przez Pana Boga po to, żeby się o nie troszczyć. Nie tylko dla siebie samego, ale też, żeby móc w ten sposób służyć jak najlepiej dla innych ludzi, których w swoim życiu spotykamy. Więc te słowa są nam bardzo bliskie dzisiaj i cieszę się, że są realizowane tutaj w naszym kościele już po raz kolejny. W zdrowym ciele, zdrowy duch. Dziękuję bardzo organizatorom, Stowarzyszeniu Le Rondini, pani prezes, wszystkim obecnym tutaj lekarzom, którzy poświęcają swój czas, aby swoimi umiejętnościami, zdolnościami służyć właśnie naszym rodakom, którzy są zatroskani o swoje zdrowie i to jest przejaw jak najbardziej odpowiedzialności i troski o życie swoje, ale także niejednokrotnie o życie swoich bliskich, bo przecież żyjemy zawsze dla kogoś. Dziękuję bardzo.
Więc jak co roku spotykamy się tutaj w polskiej salce, bo to jest bardzo ważny moment i tematyka tego spotkania jest bardzo ważna, dlatego że cukrzyca często nie jest diagnostykowana i prewencja cukrzycy i prewencja nadciśnienia to są dwa bardzo ważne aspekty. Po prostu ludzie nie wiedzą, jakie to jest ważne, prawda?
Tak, prawda. Pamiętajmy właśnie, że cukrzyca to bardzo poważna choroba, która właśnie z początku nie daje żadnych objawów, ale z czasem może dać bardzo poważne powikłania, bardzo poważne i przewlekłe powikłania. Także kontrolujmy się zawsze i pamiętajmy, że cukrzyca to bardzo poważna choroba. I zapraszamy wszystkich tutaj do kontroli cukru, no i ciśnienia.
Tak, i ciśnienie, właśnie nadciśnienie tętnicze, to też jest bardzo wielki problem, o który większość ludzi nie ma świadomości. To po prostu jest cichy zabójca, bo nadciśnienie nie ma żadnych objawów, a jak daje objawy, no to już jest trochę za późno, więc badajmy cukier i mierzmy ciśnienie. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzień dobry. Cukrzyca jest taką naprawdę bardzo zdradliwą chorobą i dlatego wydaje mi się, że ta inicjatywa, która teraz tutaj przez Państwa jest podjęta, jest bardzo cenna. No, Polonia, wyobrażam sobie, że jest dość dużym środowiskiem w Rzymie, ale jednak mimo wszystko tyle osób chętnych, żeby zbadać Polaków, którzy tu przyjeżdżają, no jest to coś wspaniałego. Bardzo dziękujemy.
Dzień dobry, znalazłam się tutaj przez przypadek, może nie przez przypadek, bo przyjechałam do kościoła. W Rzymie jestem po raz drugi. Z taką akcją spotykam się pierwszy raz, bardzo profesjonalnie, życzliwie. Lekarze tłumaczą bardzo dużo, wywiad bardzo szczegółowy. Bardzo polecam. W moim przypadku jest dobrze, także staram się zdrowy tryb życia prowadzić. Takie drobne niuanse, drobne jakieś podpowiedzi, co by jeszcze wykonać, w Polsce wykonam. Jestem bardzo wdzięczna.